Z informacji bieżącej dodam, że tam stoi taka stonka czerwona. Teraz jej nie widać, no tam stoi. Jest odpalona już, ale, ale na razie tylko stoi. Z szutrówkami. I słychać było manewry cały czas tych, no, ma, no na Hucie Pokój. No akurat, akurat jechali jak ja gadałem, no to jechali jak ja gadałem, co nie? Um, no więc mówiłem, że manewry na Hucie Pokój słychać było cały czas i co chwilę no słychać, więc tam się dzieje coś. No, więc ta stonka pojechała, o której mówiłem wcześniej. E, najpierw tamte manewry Na stacji. Teraz ona sobie jedzie do Biskupic. Jest już nowa witryna internetowa zamarzanie kropka p l. I jest z nami dzisiaj ambasador marki Zamarzanie, który tutaj też chciałby nam zareklamować dodatkowe nowe witryny, które nadchodzą odnośnie tej serii. Także no, słuchamy. Kilka słów na temat projektu.
Witam serdecznie. Projekt polega na tym, że gdy stoi się na szlaku, to się po prostu zamarza. My czekając na stonkę marzniemy tutaj, ślizgamy się po podkładach. Niejaki magik przed chwilą prawie zabiłby się na szlaku. Zostałyby tylko jakieś rury i ciało leżące na torach.
Zgadza się, więc tak to wygląda. E, całe szczęście w tym momencie nie jest jakoś specjalnie zimno. E, wcześniej jak przyszedłem, jak stałem na stacji, było, było dość ostro. Stąd też ta inicjatywa projektu Zamarzanie, tak jak mówię, witryna zamarzanie kropka p l jest już aktywna. Hosting został już uruchomiony. E, no i idziemy w stronę Biskupic z nadzieją, że jeszcze coś tutaj będzie się działo. Były manewry na Hucie Pokój, to, to było ewidentnie słychać. E, no fajnie było, jakby coś pojechało na tą Hutę Pokój. E, miałem nadzieję, nie ukrywam, trochę ona zaczyna gasnąć, <laughs> że pojedzie, e, no jakiś skład cargo, bo czasami tutaj w poniedziałki rano jeździli. Ta nadzieja z każdą minutą zaczyna gasnąć, ale, ale jeszcze jest oczywiście aktywna, więc zobaczymy. No, jesteśmy teraz na tym szlaku cały czas Chebzie Biskupice. Na takim łuku dość spoko miejsce, e, lekkie wzniesienie, tam jest jeszcze wyżej, ale tam nie wbijamy, no bo jednak wydaje mi się, że to, nie wiem, chyba ze względu na to słońce nie wbijamy tam. Jak sądzisz?
Myślę, że tak. Myślę, że gdy wbijemy tam podczas świecenia tego słońca, to ciężko będzie z foto.
Może opowiesz sytuację, bo my łapaliśmy przed chwilą e, tą Turbo Tamarę i ty zgodziłeś się być modelem do zdjęcia i do materiału filmowego.
Tak, postanowiłem wyprzedzić magika i stanąć mu w kadrze.
Więc tutaj mamy też modela, nie tylko ambasadora nowej serii e, o zamarzaniu, ale też modela, który obok pociągu no, zgodził się wystąpić, zaprezentować tutaj oczywiście dla Was, tak? To jest wszystko robione dla Was.
Prawda?
To jest, można powiedzieć, praca, <laughs> która jest wykonywana dla Was, dla widzów, żeby widzowie mieli co oglądać, żeby nie było tak, że Po prostu jedzie pociąg i tyle. To by było zbyt nudne, jednak jest lepiej tutaj, że mamy dodatkową osobę.
Zastosować jakiś motyw.
<laughs> Jakiś dodatkowy motyw do zdjęcia po prostu. Bo jak jedzie pociąg, są same krzaki, no to już znamy, to jest troszkę nudne, <laughs> więc tutaj małe urozmaicenie <laughs> w postaci modela. Czekamy cały czas, jest bardzo duże zmęczenie. Jesteśmy gotowi. Czekamy na tą Turbo Tamarę, ale minęły już trzy godziny i w dalszym ciągu nic się nie dzieje. Spore zmęczenie. Chociaż tyle, że zrobiło się ciepło, naprawdę ciepło, więc to jest no, do, dość fajne, dość ważne też, bo nie wiem, czy byłbym w stanie wytrzymać, gdyby było tak zimno, jak było rano, jak tu byłem o siódmej już. Były też manewry stonki z koksowni Jadwiga z tamtej strony, ale to nie dało się jej sfocić, byliśmy za daleko. Ale manewry odbywały się na tym torze. E, także no ciekawe. No, ale no my czekamy tutaj, no nie? I, i powinna ta Turbo Tamara jechać, ale, ale no już trzy godziny przeszło minęły, no. No uważamy, że pojedzie zaraz, no ale trzeba czekać. To by było raczej na tyle. Minęło już około siedemdziesiąt godzin, e, więc jest to dość sporo czasu, a Turbo Tamara nie wracała, którą łapaliśmy już, no, tak jak wspomniałem, jest to około siedemdziesiąt godzin. E, no więc to było na tyle. Jeszcze oddamy tutaj głos ambasadorowi dzisiejszego odcinka, który tutaj, no, oglądacie ten odcinek dzięki niemu, ponieważ to on e, zgodził się finansować e, tutaj e, cały ten odcinek, e, więc e, powiedz kilka słów jako ambasador. E, ja, jakim cudem udało Ci się zgromadzić tyle pieniędzy
Hmm. Jako że pracuję w szkole kolejowej, mamy wiele różnych kontraktów z różnymi przewoźnikami kolejowymi. Od nich dostałem różne dotacje właśnie na tego typu, e, na tego typu sprawy typu poślizgnięcie się na podkładzie.
na tworzenie tego typu treści, tak?
Tak. I na zamarzaniu, żeby jak, jak, jak sobie odmrozisz coś, to żebyś mógł sobie sfinansować to.
Tak to wygląda tutaj, tak jak no, widzicie, e, Sytuacja jest poważna, sytuacja jest profesjonalna. Ten cały materiał, no to jest top content, tak można powiedzieć śmiało. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli coś się wydarzy, no to oczywiście jeszcze, jeszcze będziemy to kontynuować. Osobiście wątpię, żeby ta Turbo Tamara się ruszyła, kiedy my tu jesteśmy. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia.